I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, takim nietypowym odcinku. I tak, dzisiaj widzowie miało być, ja mówiłem widzowie wczoraj na live, że będzie dzisiaj Battle z dwójeczka, odcineczek, ale nie będzie Battle z dwójeczki. Bo Ninja Kiwi wypuściło na swój kanał aktualizację do szósteczki. <laughs> Fajnie. Także no, także dzisiaj, dzisiaj nie będzie odcinka z, z, z Battle z dwójeczki, wybaczcie mi. E, chcę wam po prostu nagrać e, właśnie to, co, by, co, wam, co wam nagrać. Pokazać wam, co będzie w nowej aktualizacji i powiem szczerze wam, że się jaram. <laughs> Jaram się także, także oglądamy i może jak oglądniemy całe, to później, później może sobie porozmawiamy troszkę, po, po wytłumaczy, no po, a tak porozmawiamy sobie, tak wiecie. Także no i, i zapraszam i jeszcze, jeszcze ze startem odcinka zasubskrybujcie kanał, żeby jak najwięcej, do, żeby jak najwięcej osób się dowiedziało o nowej, o nowej aktualizacji, która będzie w przyszłości, o nowej aktualizacji. I tak, i, i komentarz zostawcie dla nas się, i zostawcie komentarz i subskrypcję na kanale, żeby was każdy kolejny odcinek nie ominął. Będę raczej widzowie takich części odcinków robił takie, że będziemy oglądać zwiastuny Ninja Kiwi o, o aktualizacjach, także no. Także napiszcie, co o tym sądzicie, czy chcecie więcej takich zwiastunów, co będziemy oglądać. No i zapraszam do oglądania. Rozgadałem się. Wiemy.
What's up guys, it's Sam here at Ninja Kiwi Europe and welcome to update thirty-eight for Bloons T D six. So first up in this update, it's time to warp out of this world with a brand new boss balloon, Phase. Phase is a fearsome boss that has camo property and spawns with a reality shield that increases movement speed while the shield is active. When each skull is reached, Phase rebuilds the reality shield and warps forward, opening a tear in the fabric of reality, allowing balloons to spawn further along the track. Skulls also trigger a slow aura around Phase, reducing the attack speed of all monkey towers. And as if that didn't make things tough enough, it also triggers a radar jam every twenty-four seconds, disabling camo seeing buffs, as well as restoring its camo property if it has been stripped. Radar jam also pulls balloons to Phase's location and grants them camo property. So you know, good luck. Next, we've made some changes to contested territories, which will now have both competitive and casual modes. Each contested territory will now consist of two events, competitive and casual. Events now start with a pre-registered time period starting after the previous C T and lasting until twenty-four hours before the next event begins. Once five players opt into competitive from their team stream, or the mayor or assistant mayor signs the team up, a team will be registered for the competitive mode. Any teams that do not pre-register in time, or that are created after an event has already started, will instead join the casual event, which still has local but not global leaderboard rankings. Players who join a competitive team after an event has already started will not be allowed to participate in the event until the next one starts. However, players can freely join teams participating in casual C T and immediately begin participating. Next up, Admiral Brickle is now ready to both rescue monkeys and pop balloons with this Lifeguard Brickle skin.
Lifeguard on duty.
As well as that, it looks like the summer sun is forcing the balloons to cool off a little as they take a trip to an awesome new intermediate map, Water Park. And after you've dried off from the water park, pay a visit to the trophy store and check out some of the epic new items we have in stock, including a bomb shooter tortoise pet, Bloons sunglasses decal, a boat Moab skin, and more. And finally, we've made another round of bug fixes and balance changes, a full list of which can be found in the update notes linked below. So that's all for this update. If you enjoyed this video, then please support it with a like, subscribe if you haven't already, and as always, all our social links will be down below if you want to keep up to date.
Także powiem wam, że, że widzowie, że jestem podjarany. W ogóle e, jeszcze przebiegnę i zobaczymy tego bossa. W ogóle ten boss, jak wygląda ten boss. Nie no, to jest normalne. <laughs> Nie no, nie no, nie no, ten, bo ten boss jest tak kozacki, tak kozacko wygląda, że jestem, nie wiem, że ja nie wiem, co powiedzieć. I w ogóle widzowie, pomyślcie sobie, kiedy ostatnio była aktualizacja z tym, z tym magiem, Paragon, Paragon do maga. Ej, to było, to było, to było niedawno, patrzcie, to było w <laughs> drugiego czerwca. A, a, a ta aktualizacja jest właśnie dzisiaj, w, w, znaczy dzisiaj pokazali. To, to strasznie szybko, jestem, jestem szczerze, brawo Ninja Kiwi, brawo. Bardzo, bardzo fajnie, że tak szybko kolejna aktualizacja. Cieszę się z tego powodu, także powiem szczerze, ten boss jest bardzo ładny. Ej, w ogóle grafika. I w ogóle jestem ciekawy, co to oznacza ta ikonka. Ej, czy to nie będzie oznaczało, widzowie, że na przykład ten boss będzie nam... Taka jest tutaj ikonka, takie, takie... Czy, to, czy ten boss nie będzie nam czasem wyłączał kamo jakoś, że nie będą bić jednostki kamo? Ej, możliwe. W ogóle ten portal jest bardzo też fajny. Ten boss wysyła jakiś portal. Balony właśnie idą. Co to robi w ogóle? Co to jest? Patrzcie, bal balony wychodzą z tego portalu, ale ten boss... Ten boss chyba będzie ciężki. Też zależy, też zależy ile będzie miał na, na, na elitarny, ile będzie miał życia. I też będzie się zbijało jakąś taką tarczę, jak, jak przy tym break, breakboonie, bo to był ten boss. No ciekawe. Szczerze powiem ciekawe, bardzo ciekawe, także to nie będzie chyba zbyt łatwe, coś mi się wydaje, ten boss, bo będziemy robić takie portale, gdzie będą balony wychodzić. Hmm. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym, co o tym sądzicie. W ogóle to, to jest też nawet ciekawe. Pewnie zbyt mało w ogóle graczy ostatnio gra tym terytoria. I to będzie też właśnie ciekawe, także... Także no. I w ogóle bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba mapa. I skin mi się strasznie podoba, to jest takie ładne. Napiszcie mi w komentarzach od, od, no, od jeden do dziesięciu, znaczy od, od jeden do dziesięciu, jak oceniacie tego skina? Mi się bardzo podoba, jest dziesięć na dziesięć, jest bardzo ładny, taki, taki wakacyjny vibe, można powiedzieć. Także fajnie. I mapa, mapa też jest fajna. Jestem ciekawy, z jakiego, z, z, jakie, z jakiego poziomu trudności będzie, bo balony będą tutaj tak iść. Się tak będą iść wodą. I, to jest ma i ta mapka jest bardzo fajna, która zjeżdża, to jest zjeżdżalni, to jest takie super.
Także rozgadałem się trochę za długo. E, I czekajcie, nie, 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 czekajcie, sobie skipnę, bo... O, ej, tutaj też widzowie będą balony iść przecież. Tutaj też będą iść balony, ej, bo tu są kolce widzowie. Także ciekawe, tu takie tu balony, jak to będzie szło, te balony? Czy, czy to na przykład będzie tak działało, że tu, tu widzowie idą normalne balony, a tu idą po prostu same sterowce. Ej, zobaczymy, zobaczymy, jak wyjdzie ta aktualizacja, to od razu biorę się na to nagrywanie, które za, o, mówię, no po prostu po, będziemy sobie, będziemy, no. Także no. I powiem wam szczerze, że... Ale skin, skiny też są fajne, na przykład do balonów fajne te okulary. Do peta na przykład to jest fajne też, do armaty na przykład. I ten łap, no ten, ten to jest chyba łódka, tak, to jest łódka, to też jest super. Także ja będę kończył odcineczek, pewnie się, pewnie was zanudziłem, przepraszam, że za długo, no, że... <laughs> Także no, zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu, żeby jak najwięcej osób się dowiedziało o nowej aktualizacji, która będzie w przyszłości. Mi się wydaje, że to będzie jakoś po bossie. Jutro, jutro będzie odcinek z bossa, także no. I mi się wydaje, że jak na przykład ten boss, już nie będzie tego bossa, to będzie aktualizacja. Ciekawy jestem też widzowie, czy już widzowie, twórcy naprawili tego maga, ten, ten bug z magiem, że Feniks, że Feniks cały czas atakował. Jestem ciekawy, czy naprawili tego buga, także... Dobra, więc ja już będę kończył odcinek, bo się za, za dużo, za dużo gadam na tym odcinku, także no, także do zobaczenia. <laughs> I widzimy się, aktu-, jakby, jak wyjdzie, jakby widzimy się już w, aktu-, w aktualizacji, także do zobaczenia i pa, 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 cześć.